Hej, jestem dzisiaj znowu po tej stronie kamery, bo chciałabym Wam e, tak szybciutko pokazać, przepraszam za moje paznokcie, ale e, są przed zmyciem, bo jutro będę dla Was nagrywać film z mm, pomysłem na zdobienie, ale mniejsza o to. E, chciałabym Wam szybciutko pokazać, w jaki sposób czyścić pasy do pędzli, albo pokrowce do pędzli, albo wszystkie e, rzeczy skóropodobne, skajowe, które mają styczność z pędzlami. I dlaczego o tym mówię? Bo słuchajcie, ja przynajmniej tak mam. Ja tak mam i myślę, że większość osób, które um, zajmują się wykonywaniem makijażu, szczególnie na, przed jakimiś imprezami, czy um, na modelkach, a właściwie bardziej to chodzi mi o takie e, akcje, kiedy jest duży pośpiech, czyli na przykład mamy, robimy, w cudzysłowie robimy e, ślub, mamy na przykład cztery pięć osób do wymalowania i mało czasu i wtedy nie ma e, czasu na to, żeby każdy jeden pędzel czyścić i odkładać w jakieś inne miejsce, przynajmniej. Może ja jestem brudasem po prostu i tak nie robię, ale często jest tak, że tu się po tym pasie walają różne e, cienie, pędzle, pomadki, po prostu różne rzeczy się dzieją w pośpiechu. Później jak już kończę e, pracę, to już przeważnie wszyscy się zbierają do wyjścia i ja muszę bardzo szybko zniknąć z tego domu e, ślubnego, czy, czy weselnego, czy domu panny młodej. I nie mam czasu na to, żeby po prostu tak jakby ten pas był cały czas czysty, więc za każdym razem, kiedy wracam do domu i rozpakowuję się po takiej pracy, to muszę sobie ten pas wyczyścić najzwyczajniej w świecie. To jest oczywiście kwestia estetyki, ale przede wszystkim higieny, ponieważ tutaj jest brud, tutaj jest pomadka, tutaj są cienie, tutaj są zarazki i to wszystko musi być wyczyszczone. I słuchajcie, dlaczego ten filmik? Bo może większości z Was będzie się wydawać, że najłatwiejszym sposobem jest wzięcie płynu micelarnego. Tutaj mój znielubiony płyn micelarny z Ziai. Ja go raczej staram się zużyć właśnie do innych celów, do jakiegoś tam, wiecie, ewentualnego przemywania twarzy, bo bardzo mnie szczypie, jak używam go koło oczu. I zobaczcie, nalałam go tutaj na wacik, tak dość dużo. I tutaj, kamerą, tutaj jest plama na przykład po podkładzie albo korektorze. Zobaczcie, ja przecieram tym płynem micelarnym i ona niekoniecznie ma ochotę się stąd zabrać. Tutaj zostaje jakieś, jakieś, jakieś czarne plamy się robią. No jakieś takie, wiecie, luźne od sypkich, um, od sypkich pigmentów pewnie plamy poschodzą tym. Natomiast takie od y, tłustych rzeczy, od rzeczy kremowych niekoniecznie chcą się zabrać przy użyciu samego płynu micelarnego. Więc jak sobie radzimy? Potrzebujemy e, waciki albo mokre chusteczki, takie dziecięce, albo e, do, do makijażu trochę szkoda, chyba że macie jakieś takie, które Was uczulają. E, zwykłe chusteczki, e, oliwkę. Słuchajcie, to może być oliwa z oliwek, może być taka oliwka z Ziai. Ja mam taką tutaj niby e, do masażu, duże bardzo opakowanie, pięćset mililitrów, którego chyba bym nigdy do ciała nie zużyła, ale właśnie używam go też do takich celów i do zmywania czasem makijażu.
I może być, jak mówię, oliwka z oliwek, jakaś tania taka, słuchajcie, za kilka złotych kupiona na jakiejś promocji. Czasem wiecie, jak są w opakowaniach plastikowych, taka, która jest średnia do spożycia. I na sam koniec będzie nam też potrzebny alkohol. Ja e, używam e, alkoholu takiego, e, przeważnie spirytusu. I tutaj jest przelany on w taki mały atomizer od e, mgiełki z H i M-u, dlatego że po pierwsze to opakowanie pachnie wanilią, więc jak używam tego gdzieś przy klientach, to nie czują oni od razu smrodku alkoholu, tylko czują waniliowy zapach, a po drugie to jest po prostu małe opakowanie i wiecie, jakoś mi się tak wygodniej to przewozi niż w dużym. I co robimy? Pierwszy krok to jest wyczyszczenie brudu, czyli po prostu nalewamy, wow, strzela, nalewamy na wacik tak dobre trzy cztery pompki tej oliwki, no i czyścimy, no nic prostszego, tak? Zobaczcie już, jak to wszystko schodzi. Dodatkowo, słuchajcie, warto zaznaczyć to, że ta oliwka też lekko pielęgnuje te wszystkie pasy, więc jeżeli macie na przykład ze skóry naturalnej, to macie pewność, że on po prostu będzie bardzo długo wyglądać jak nowy. Na przykład są też takie tuby do przechowywania pędzli, na przykład właśnie marki hmm, chyba Sigma, które też są z takiego, nie wiem czy to Sky czy skóra, ale też jest to taki produkt, który właśnie fajnie by było o, o, o niego zadbać. Widzicie już, jak on się ładnie ten pas świeci? Ja go sobie szybciutko doczyszczę. Widzicie, takie czyszczenie pasa e, naprawdę oliwką to jest po prostu kilka sekund. Oczywiście nie za dużo też tego produktu, żebyście nie musiały później dużo ścierać. Teraz wzięłam po prostu nic innego jak chusteczkę i wycieram nadmiar oliwki. Mumu! Kot mi wchodzi do torebki. Jeszcze często pokrowiec od tej strony mi się brudzi. Czy też oczywiście trzeba od zewnątrz zobaczyć, jak wygląda. Ale to już sobie później zrobię, nie będę Was tym zanudzać. Ostatnia rzecz na sam koniec. Można oczywiście go tak zostawić, żeby on e, przeschnął, ale e, ja jeszcze robię tak. Oczywiście albo robię... Boże, kot w mojej torebce siedzi. Albo robię to od razu, albo czekam, aż e, przeschnie. E, w sensie ta, aż ta oliwka troszkę wyparuje. Biorę ten mój spirytus, spryskuję wacikiem i delikatnie, szybko przecieram, żeby jakby dodatkowo jeszcze odkazić tutaj wszystko. Wiecie, różnie to bywa, a strzeżonego Pan Bóg strzeże.
Wszędzie przejeżdżam. To jest naprawdę kilka sekund. Nie będę Wam tutaj już szczegółowo pokazywać. W każdym razie wszędzie dokładnie e, przejeżdżam. Jeszcze dodatkowo albo osuszam, albo czekam, bo ten pas przecież sam e, wyschnie, spirytus się utleni. I zobaczcie e, sami, że pas wygląda praktycznie jak nowy. Wszystkie plamy, szczególnie te plamy brzydkie z podkładów, z korektorów długotrwałych, takich, które się długo utrzymują, wszystko to schodzi i problem jest z głowy. Pas wygląda jak nowy i jak przejdziecie spirytusem, to raz, że odkazicie, a dwa, dodatkowo zdejmiecie tą tłustą warstewkę, którą zostawia oliwka, więc nie bójcie się, że wasze pędzle się tutaj źle poczują albo będą jakieś tłuste czy cokolwiek. Nic takiego nie będzie miało miejsca, tylko jak mówię, musicie wytrzeć jeszcze dodatkowo tym spirytusem albo chusteczką higieniczną. Jeżeli używacie takiego, to jest wasz prywatny pas, nie jeździcie gdzieś tam po ludziach, to wystarczy ta oliwka i później po prostu przetarcie chusteczką, żeby tutaj nie było nadmiaru tłustej warstwy. I to wszystko. Mam nadzieję, że chociaż kilku osobom ten filmik się przyda i będzie pomocny. Do następnego razu. Pa!